Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie NGV, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. Era liderów nieomylnych, wszystko wiedzących i znających proste rozwiązanie skomplikowanych problemów się skończyła. W świecie tak nieprzewidywalnym i niejednoznacznym jak nasz potrzebujemy liderów, którzy potrafią wykorzystać mądrość zespołową. Ale by mieli do niej dostęp, najpierw muszą zadbać o jedną ważną kwestię – bezpieczeństwo psychiczne. Jak możesz o nie zadbać? Porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do wysłuchania całości. Profesor Amy Edmondson z Harvard Business School poświęciła dekady na badanie bezpieczeństwa psychicznego w miejscu pracy oraz jego wpływu na innowacyjność i efektywność zespołowych działań. Ogólny wniosek z jej badań jest taki, jaki wielu osobom podpowiada intuicja. Jeśli ludzie czują się bezpiecznie, to częściej dzielą się pomysłami, zgłaszają swoje spostrzeżenia i uwagi, a nawet buntują się wobec narzucanych im wadliwych rozwiązań. Niestety w wielu firmach liderzy zapominają o budowaniu bezpieczeństwa psychicznego, sądząc, że ludzie oczekują od nich przede wszystkim jasnych drogowskazów, do których wystarczy się dopasować. Takie podejście może się jednak prędzej czy później zemścić. Już ponad 250 lat temu Edmund Burke pisał o tym, że strach ogranicza naszą zdolność efektywnego myślenia i działania. Na ten efekt nie są odporni nawet najbardziej utalentowani pracownicy, a to oznacza, że współcześni liderzy powinni rozprawiać się z lękiem w miejscu pracy i zadbać o odpowiednie warunki tej pracy. Trudno przystać na kulturę organizacyjną opierającą się na strachu w świecie, w którym coraz częściej liczy się napływ nowych pomysłów, zdolności do poszukiwania przełomowych rozwiązań czy krytyczne myślenie. Celem współczesnych liderów powinno więc być tworzenie organizacji, w której ludzie nie czują lęku przed byciem sobą i mogą otwarcie mówić, co ich zdaniem działa, a co nie. Jeśli chcesz rozwijać swoją firmę, dokonywać w niej zmian, również tych związanych z cyfrową transformacją, to musisz budować taką kulturę, w której dzielenie się opiniami, angażowanie się i przyznawanie do błędów jest normą, a nie wyjątkiem. Ten wysiłek się opłaci, ponieważ pomoże zniwelować problemy, które generuje kultura strachu.
Dzisiaj zatrudnianie utalentowanych ludzi już nie wystarczy. Ich talenty i ukryty potencjał trzeba umiejętnie wyzwalać, a do tego potrzebne są odpowiednie normy kulturowe, które rozbudzą w innych chęć do pracy. Jeśli w firmie panuje strach, to ludzie nie rozwijają swoich skrzydeł. Interesuje ich wyłącznie przetrwanie. Lęk w miejscu pracy może też tworzyć iluzję sukcesu, która opóźni zdemaskowanie krytycznych błędów. Nie od dziś wiadomo, że ciągle lekceważenie drobnych potknięć może doprowadzić do katastrofalnych efektów. W końcu kropla drąży skałę. Strach przed krytyką, a w ekstremalnej wersji nawet przed zwolnieniem za odmienne zdanie, może blokować wyrażanie na głos nowych pomysłów czy zadawanie istotnych pytań. Strach pomyśleć, o ilu pomysłach nikt nie usłyszał, bo ich twórcy bali się odezwać ze względu na toksyczną atmosferę w miejscu pracy. Z tym naprawdę warto skończyć. Tworzenie bezpiecznego środowiska pracy wymaga wysiłku i umiejętności, ale jest podstawą wysokiej skuteczności współpracy i fundamentem rozwoju w tak zwanych organizacjach wiedzy. Jak zatem tworzyć atmosferę bezpieczeństwa psychologicznego, w której pracownicy chętnie dzielą się pomysłami, ale też zgłaszają błędy czy swoje wątpliwości? Istnieje pewien przepis na firmę bez strachu. Proponuję, byś najpierw się zastanowił, jaki jest punkt wyjścia i zadał sobie kilka pomocniczych pytań. Na przykład, czy twoi pracownicy, gdy rozglądają się wokół siebie i patrzą na swoich kolegów, to widzą w nich przede wszystkim konkurentów czy pomocników i wsparcie? Czy w zespole panuje niepisana zasada przymykania oka na błędy, bo przyznanie się do nich grozi dotkliwymi konsekwencjami i niemiłymi komentarzami wzmagającymi poczucie wstydu? Czy najlepszą pozycję w grupie mają osoby, które się nie wychylają, bo to świadczy o ich bezproblemowości w przeciwieństwie do maruderów, którzy zawsze znajdą temat do narzekań? A może ludzie boją się zabierać głos na spotkaniach w obawie przed twoim gniewem czy kąśliwymi uwagami? Niestety muszę cię ostrzec, bo jeżeli na jakiekolwiek z pytań odpowiedziałeś tak, to czas zakasać rękawy i zabrać się za działania naprawcze. Profesor Amy Edmondson w swojej książce Firma bez strachu stwierdza, że klimat bezpieczeństwa psychicznego pozwala stworzyć trzy wzajemnie powiązane ze sobą praktyki. Chodzi o przygotowanie gruntu, zapraszanie do współdziałania oraz konstruktywne reagowanie. Owe praktyki należy stosować przez cały czas w sposób interaktywny, nastawiony na wyciąganie wniosków, aby na bieżąco tworzyć i przywracać klimat otwartości. Autorka tej książki wyraźnie podkreśla w swojej publikacji, że ta odpowiedzialność spoczywa na liderach na wszystkich poziomach organizacji.
Jeśli strach blokuje rozwój Twoich pracowników i firmy, to możesz go wyeliminować przy odrobinie wysiłku. I teraz chciałabym przedstawić Ci prosty plan działania. Po pierwsze, przygotuj grunt. Wyznaczenie wspólnych celów i uznanie tego, z czym mierzą się ludzie, to fundamenty, które pozwalają stworzyć dobre warunki do pobudzenia bezpieczeństwa psychicznego. Następnie trzeba zająć się ramowaniem pracy. Profesor Edmondson tłumaczy to na przykładzie fabryki produkującej samochody, kopalni platyny i koncernu farmaceutycznego. Jeśli dla zaspokojenia potrzeb nabywców samochodów potrzebna jest perfekcja, to lider musi kierować uwagę pracowników tak, by wychwytywali i poprawiali nawet najmniejsze odstępstwa, zanim nowy pojazd zejdzie z taśmy produkcyjnej. Z kolei jeśli celem jest redukcja wypadków śmiertelnych w kopalni platyny, to lider musi nadać bezpieczeństwu pracowników ramę wartościowego celu, zadbać o drobiazgowe przestrzeganie zasad BHP i eliminowanie ryzykownych działań. A jeśli celem jest odkrywanie nowych leków, to lider powinien motywować badaczy do generowania mądrych hipotez dla eksperymentów oraz akceptowania faktu, że pomyłki będą zdarzać się często, ale to nie oznacza, by porzucać kolejne poszukiwania. Ramowanie pracy obejmuje zmianę podejścia zespołu do porażek. Jako lider musisz zadbać o to, by pracownicy, a także ty sam, akceptowali porażki. Astro Teller z Google X dokonał tego przekonując innych, że, jak to ujął, nie jest zwolennikiem porażek, tylko jest zwolennikiem uczenia się. Co ważne, to nie było czcze gadanie. On uczył zespół, by z każdego błędu wyciągał wnioski na przyszłość i nie karał za potknięcia, z których płynęła nauka. Utrwalanie takiej percepcji porażki pozwala, by stanowiły one cenne lekcje dla zespołu i były traktowane jak integralne elementy drogi do sukcesu. Oprócz zaprzyjaźnienia ludzi z porażkami warto zadbać o to, by zabierali głos. Pomoże Ci w tym skierowanie ich uwagi na różnice występujące między zadaniami i środowiskami. Mowa o niepewności, współzależności oraz o tym, o co toczy się tak naprawdę gra. Przypominanie o niepewności skłoni ludzi do wychwytywania wczesnych oznak zmian. Zaznaczanie współzależności skłoni do rozmów o tym, jak praca jednej osoby wpływa na zadania pozostałych pracowników. A wyjaśnienie, o co toczy się stawka, a może być to nawet życie klientów, skłoni do bardziej odważnego prezentowania swoich opinii. Dzięki tym wyjaśnieniom stworzysz klimat bezpieczeństwa psychicznego i przekonasz ludzi, że każdy z nich wnosi wartościowy wkład, bo dysponuje przydatną wiedzą i potrzebnymi umiejętnościami. Zadaniem lidera jest zjednoczenie ludzi wokół znaczenia, jakie ma ich praca.
Kolejnym punktem z naszego przepisu jest zaproszenie do współdziałania. Jeśli ludzie mają się angażować, a nie działać zachowawczo, to musisz ich zaprosić do współpracy w atrakcyjny i autentyczny sposób. Przydadzą Ci się dwie postawy: okazywanie pokory, a także aktywne zadawanie pytań. Kiedy szef wie wszystko, to nikt nie ryzykuje, by wyprowadzić go z błędu. Dlatego lepiej oznajmić swoim pracownikom, że wcale nie wiesz wszystkiego, bo dzisiaj nikt nie zna wszystkich odpowiedzi. Warto się wymieniać informacjami, dzielić perspektywami i angażować w słuchanie inne osoby. Z badań publikowanych na łamach Organization Science wynika, że kiedy liderzy okazują taką pokorę, to zespoły są bardziej skłonne do nauki. Gotowość do mówienia o swoich słabościach i przyznawania się do niedoskonałości może okazać się ogromnym atutem. Dzięki temu zaczną do Ciebie docierać informacje i uwagi od innych osób. Dobrą strategią jest też aktywne zadawanie pytań, czyli celowe działanie, które pozwala lepiej zrozumieć problem, sytuację czy osobę. Wbrew pozorom, zadawanie pytań nie jest takie łatwe. Dlatego przypomnę kilka ogólnych zasad, na które natknęłam się w firmie bez strachu. Po pierwsze, nie znasz odpowiedzi. Po drugie, zadajesz pytania tak, by odpowiedzi nie można ograniczyć było do tak lub nie. A po trzecie, formułujesz pytania w taki sposób, by odpowiedź na nie była jak najbardziej konkretna. Te reguły należy doprawić autentycznym zainteresowaniem perspektywami innych osób. Profesor Edmondson radzi, by dobierać właściwy rodzaj pytań do sytuacji. Przykładowo, jeśli chcesz lepiej rozumieć sytuację lub zwiększyć liczbę opcji, to zapytaj, co mogło nam umknąć, albo jakie inne pomysły mogliśmy wygenerować, lub kto myśli inaczej. Jeśli natomiast chcesz lepiej zrozumieć swojego rozmówcę, to możesz zadać pytanie, co sprawia, że tak myślisz, albo czy możesz podać mi jakiś przykład. Oprócz pokory sytuacyjnej i aktywnego zadawania pytań, warto pamiętać o strukturach zachęcających pracowników do zabierania głosu. Grupy fokusowe, regularne spotkania czy giełdy pomysłów pozwalają zainicjować rozmowy na ważne tematy dla organizacji. Z kolei w redukowaniu strachu w relacjach interpersonalnych mogą pomóc inicjatywy nastawione na wymianę wiedzy między pracownikami, jak na przykład programy mentoringowe. I ostatni składnik naszego przepisu na firmę bez strachu to konstruktywna reakcja. Na nic wypytywanie ludzi, jeśli nie zareagujesz konstruktywnie na to, co powiedzą, zwłaszcza jeśli nie usatysfakcjonują cię ich spostrzeżenia. Trzeba nagradzać podejmowane przez pracowników ryzyko, wyrażając uznanie, destygmatyzując porażki, ale też, gdy to konieczne, nakładać sankcje za przekraczanie granic. Jeśli pracownik dzieli się uwagami, to nie możesz go zrugać, bo następnym razem nic nie wyjawi. By zadbać o poczucie bezpieczeństwa psychicznego, lepiej powiedzieć: dziękuję, że o tym wspomniałeś. Niezależnie od tego, czy ci się uwagi spodobały, czy nie.
Potem możesz wyjaśnić niuanse podjętej decyzji, jeśli będzie ona inna, jednak za zgłoszone wcześniej uwagi należy się pracownikom choć minimalne uznanie. Poza wyrazami uznania konstruktywne reakcje obejmują też świętowanie czy premię za inteligentne porażki. Jednak nim porażki nadejdą, warto się na nie przygotować. Jeśli ktoś ponosi porażkę, bo nie przestrzegał reguł, to powinien ponieść konsekwencje. Ale jeśli ktoś ponosi porażkę podczas weryfikacji sensownej myśli, nie można go za to karać. W przywództwie tkwi potężna siła umożliwiająca ludziom i organizacjom pokonywanie wewnętrznych barier blokujących wypowiadanie i angażowanie się, aby móc czerpać emocjonalne i praktyczne korzyści z pełnego uczestnictwa w inspirującej wspólnej misji. Okazuje się, że klucz do bezpieczeństwa psychicznego zespołu tkwi w liderze. Stosowanie powyższych technik wymaga bowiem dużej samoświadomości od lidera i ponadprzeciętnych umiejętności interpersonalnych. I to już koniec dzisiejszego podcastu. Nim wybierzesz się w tę drogę, trochę sama, trochę ze swoim zespołem, chcę Ci przypomnieć słowa kapitana Davida Marquet, na które wpadłam podczas lektury Korporacyjnych Rebeliantów. Marquet przez wiele lat zarządzał załogą wielozadaniowego okrętu podwodnego Santa Fe, gdzie przeszedł przemianę z autorytarnego tyrana w inspirującego przywódcę skłaniającego innych do myślenia, a nie ślepego podążania za jego rozkazami. Kapitan oduczył się odgórnego stylu dyrektywnego i zademonstrował, jak proces decyzyjno-wykonawczy może być lepiej skonstruowany. Mówił do swojej załogi: nie zamierzam już wydawać żadnych rozkazów, ponieważ gdy wydaję rozkaz, to wy go wykonujecie. A jeśli wydam błędny rozkaz, to wszyscy zginiemy. Wszystkim nam życzę takiej pokory i otwartości, jaką wykazał się kapitan Marquet. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Informacje o mnie, o mojej firmie i linki do naszych sociali znajdziecie w opisie odcinka. Do usłyszenia za tydzień.